Boli, boli mnie głowa.
Co boli? No widzisz, dlatego trzeba ci pomóc.
Nie trzeba mi nic pomagać, panowie, nie, nie. Dość, dość.
Jestem ratownikiem medycznym, zgadzasz się na to, żeby ci udzielić pomocy? Dobrze. Kolejny dzień interwencji, kolejne wyzwania i kolejne informacje dla Was. Informacje, jak udzielać pierwszej pomocy. Zostańcie ze mną. Dziękuję za to, że komentujecie, że oglądacie. Proszę też Was bardzo o subskrypcję. Jest to nieodzowne, by zwiększyć swoje zasięgi. Dzięki zwiększonym zasięgom będę mógł dotrzeć do większej liczby osób. Co teraz mamy? Drodzy kochani, jedziemy do wezwania pod tytułem Uderzony butelką w głowę. Jest to bardzo dramatycznie brzmiące wezwanie. Butelka, pamiętajcie, jest ciężkim przedmiotem, a jeżeli jeszcze jest wypełniona płynem, urazy mogą być nawet śmiertelne. Kochani, ani ambulans systemu, ani motoambulans nie dotrze tak szybko, jak dotrą świadkowie zdarzenia. Dlatego w waszych rękach jest często los poszkodowanego. Pamiętajcie o tym, by w pierwszej kolejności, gdy widzicie taką sytuację, zadbać o swoje bezpieczeństwo. To jest priorytet. Dobry ratownik to żywy, to zdrowy ratownik. Gdy już niebezpieczeństwo zostało zażegnane, gdy został już zatrzymany przez służby, gdy uciekł z miejsca zdarzenia, dopiero wtedy przystępujecie do działania. Pamiętajcie też o bezpieczeństwie biologicznym. Każdy poszkodowany jest potencjalnym rezerwuarem bakterii, dlatego rękawiczki są nieodzowne. Ale aby je mieć, musimy mieć apteczkę. Apteczkę czy to w plecaku, czy przytroczoną do paska, czy też włożoną w aucie. Pamiętajcie o tym, że w pierwszej kolejności obserwujemy, co się dzieje z osobą poszkodowaną. Czy leży, czy się rusza, czy jest nieprzytomna, skąd leci jej krew. Gdy widzimy, że jest to tylko uraz głowy, a z zeznań świadków zdarzenia albo tej samej osoby, która jest przytomna, mówi, że tylko doszło do urazu głowy i więcej urazów nie było, nie musimy robić badania urazowego. Wtedy poświęcamy tylko i wyłącznie uwagę miejscu, które uległo skaleczeniu. Zakładamy opatrunek. Pamiętajcie o tym, by opatrunek taki był założony w miejscu, gdzie jest krwawienie. Dlaczego o tym mówię? Włosy bardzo często zmoczone krwią przypominają jeden wielki skrzep. I często ludzie zakładają opatrunek tam, gdzie akurat nie ma rany. Siemano. Słyszysz mnie? Mało brwiowy rozcięty widzę i głowę. Jestem ratownikiem medycznym, zgadzasz się na to, żeby ci udzielić pomocy? Dobrze. Słuchaj, założę ci opatrunek na głowę. Wyrażasz zgodę? Dobrze.
Ja sobie go jeszcze obejrzę, co on ma. Fajnie, że go okryliście kocem. Teraz wam koc dam, żebyście mieli na zaś. Ja zobaczę mu klatę. Wiesz, zawsze, zawsze dotykamy klatki piersiowej. Nie bój się, nie bój się. Nie bój się. Masz rękawiczki? Masz? To przytrzymaj mu rękę. O, nie bój się, nie bój się, nie bój się.
Daj rękę, nie bój się.
Nie bój się.
Spokojnie, spokojnie.
Chodź, chodź. Usiądź sobie. Usiądź sobie, chodź go oprzemy o bramę. O, super. Dobra. O, dobra. Zawsze jak gość ma gorącą klatkę piersiową, to to, że ma nogi zimne i ręce, to nie zmienia postaci rzeczy, że nie jest w hipotermii. To jest taki znacznik. Jakbyś dotknął mu klatki piersiowej i by się okazało, że jest taka zimna, jakbyś był w muzeum i marmurowej ściany dotknął, to znaczy, że on jest w hipotermii.
Zimne.
A tutaj ma gorącą klatę, on się ładnie zwinął w pozycji embrionalnej, czyli w tym momencie
Bo w sumie klata najważniejsza tutaj.
chodzi o to, że ciało się... Podnieś głowę, założyć opatrunek, dobrze?
Podnieś głowę.
Podnieś głowę. Chodzi o... O, super. Chodzi o to, że organizm wychładza się od kończyn, zaczyna. A później jak już zaczynają te mechanizmy obronne wysiadać, to zaczyna być coraz bardziej chłodny. Podnieś głowę, proszę cię. O, bardzo ci dziękuję. A on ma gorącą klatkę piersiową. Dobra, możesz puścić już, dziękuję ci bardzo. Więc tutaj się hipotermii nie boimy, ale dobrze, że go kryliście, bo to jest taka, poszliście procedurą, która jest bardzo dobra. Słyszy mnie pan? Proszę pana, słyszy mnie pan? Dobrze. Odpowie pan na kilka moich pytań?
Mhm.
Dobrze. Niech pan mi powie, co pan tutaj robi.
Żyję.
Jest pan tutaj, tak? Został pan pobity, czy się pan przewrócił?
Ała.
No.
Przewróciłem się oczywiście.
No dobrze. A niech pan mi powie taką rzecz. Czy coś pana oprócz tej głowy jeszcze boli? Proszę pana.
Mhm.
Dobra, podniesie pan już głowę, podniesie pan już głowę. Już pan współpracuje z nami. Halo, proszę pana.
Ała, ała.
Niech pan porozmawia ze mną.
No.
Otworzy oczy pan. Otworzyć oczy.
Mhm.
Przyjacielu, otwórz oczy.
Mhm. No otwieram.
No to zabierz rączki, nie wsadzaj sobie brudnych.
Nie mogę, nie mogę. Okej.
Dobra. Czy jeszcze coś cię boli?
Nie, nic nie, wszystko jest git. Wszystko jest git.
Dobra. Pojedziesz do szpitala, żeby ci strzyli tą głowę.
Nie, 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 jest git, jest dobrze, nie muszę, nie muszę.
No, dobra. Przyjacielu, powiedz mi taką rzecz.
No.
Słyszysz mnie dobrze? Poczekaj, słyszysz?
Chcę się wyżygać, mogę?
Możesz, ale na bok. Tylko nie na buty.
No, dlatego proszę.
Tylko nie na buty. Nie do butów.
A chcesz się wymiotować?
Mhm.
A powiedz mi, jakiś alkohol piłeś?
Nie no, skąd?
Trzy razy butlą.
Ja alkohol.
Nie, no powiedz tak jak jest, no przecież rozmawiam.
To pan nie wie, pan, że wiem, no panie.
Że pił pan, tak? I załóż buty teraz.
O, i dziękuję.
O to mi chodziło. To jest prosta sprawa, a stawiasz opór materii. Załóż najpierw buty, zaraz coś ci dam, to sobie przemyjesz te ręce, dobrze? No masz, po rozbitej głowie jesteś. Załóż, przyjacielu, buty.
Dobra, to cały.
Załóż, bo przecież nie będziesz chodził na bosaka.
No, pan rację, dziękuję.
Proszę bardzo. Dobra, w tym czasie jak będziesz zakładał buty, czy mogę się ciebie zapytać o kilka spraw medycznych?
O, no.
Co się stało, powiedz mi? Przewróciłeś się, doznałeś urazu głowy, czy ktoś cię pobił?
Tak, przewróciłem się, no oczywiście, że się przewróciłem.
Dobrze. Czy masz jakieś alergie, uczulenia?
Nie wiem.
Ale nigdy nie było żadnych informacji. Nigdy nie było żadnych informacji, że masz, tak? Przyjacielu. Nic nie wiesz o alergiach?
Nie, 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 skądże?
Mhm. Czy jakieś leki przyjmujesz na stałe lub doraźnie?
Nie, oczywiście, że nie.
Nie, rozumiem. A jakieś operacje, zabiegi, choroby? Powiedz mi.
Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu nie miałeś chorób?
Nie.
No to pięknie. Czyli zdrowy do tej pory jak byk, dobra.
Jak byk.
Jest teraz... O, widzisz?
No ale takie chyba związane z urazem głowy mniej więcej.
Tak.
Butlą dostał w głowę ze trzy razy.
Skąd wiesz?
No nie wiem, bił się tu z tymi gamoniami.
Aha. To prawda, że dostałeś butelką w głowę?
Skądże? Nie, nie, nie przewróciłem się.
No ale monitoring mówi co innego.
Jaki monitoring?
Miejski. Powiedz mi taką rzecz.
No.
Czy będziesz zgłaszał na policję pobicie?
Nie, skądże, jakie pobicie? Ja się wywróciłem.
Aha, no dobra.
I boli mnie chuj głowa.
Co boli? No widzisz, dlatego trzeba ci pomóc.
Nie trzeba mi nic pomagać, panowie, nie, nie.
Ale nie opieraj się, chłopie, bo to jest
Dość, dość. Panowie, jakiś alkomatem było badane? Nie, stop, stop. Było badane jakimś alkomatem?
Słuchaj, bo...
Po tym wszystkim osobę nieprzytomną układamy w pozycji bezpiecznej. Pozycja ta pozwala takiej osobie nie zachłysnąć się czy to krwią, czy śliną, pozwala tej osobie mieć drogi oddechowe drożne, a także jest pozycją stabilną. Okrywamy jakąś dodatkową garderobą albo kocem termoizolacyjnym, który mamy właśnie we wspomnianej apteczce. Do przyjazdu służb kontrolujemy taką osobę, czy oddycha, czy nie co minutę.
Pamiętajcie, kochani, o tym, by być ze mną dalej, by wspierać działanie motoambulansu. Bez Was moje działania byłyby bardzo utrudnione. A także pamiętajcie o komponencie edukacyjnym. Udzielanie pierwszej pomocy jest proste. Kiedy? Kiedy to ćwiczymy. A jedną z form ćwiczenia jest słuchanie tego, co mówię. Jeszcze raz proszę Was o to, żebyście subowali. Proszę, byście przychodzili na moje social media, Facebook, Instagram, Twitter czy też Discord. Tam będziecie mogli porozmawiać z ludźmi z pierwszej linii frontu, od strażaków po medyków, po policjantów. Pozdrawiam serdecznie. Bądźcie zdrowi, bądźcie bezpieczni.